Pandemia covidowa.
Kurwa, jeździ z nim, a dla mnie nawet nie miał słowa. To jest ta pandemia covidowa. Kurwa, jeździ z nim, a dla mnie nawet nie miał słowa. To jest właśnie ta pandemia covidowa. Kurwa, jeździ z nim, a dla mnie nawet nie miał słowa. To jest właśnie ta pandemia covidowa. Połowa prawie grudnia, przeszłam COVID. Całkiem przestawieni z dnia na noc. Wstaję, już jest ciemno, jest rano, a ja jeszcze nie spałam. Za oknem piękne ślizgawki pozamarzane na poligonie. Cegły, które rozjebałam, ktoś poskładał mozaikę. Żywej duszy nie ma. Po 23 na osiedlu. Nie umiem poradzić sobie. Mój facet jeździ z jakąś szmatą w samochodzie. 8 godzin. Moje granice zostały przekroczone. Czuję się jak frajerka naiwna. Mam poczucie straconego czasu. Szczerze zostawiłabym to wszystko, pojechała do lasu. Poszła mieszkać na ktoś źle zrozumiał istotę małżeństwa. Poleciał ze mną w chuja. Zrobiłam kilka fajnych bitów. Wracam powoli do treningu. Ciało moje daje sygnały, że jest gotowe. Chciałam się przespać, a szkoda mi dnia. Cofnęłabym czas, nie wchodziła w to gówno bez miłości. Dla mnie to znaczyło wszystko. Dla mnie, nie dla niego. To wieje pustką. Nigdy nie wpływu na moje wybory, skoro dla mnie nie chce się ruszyć. Czuję się jak ugotowana żaba we wrzątku, w sytuacji bez wyjścia. Nie miałam nic, te lata sama. Lekceważenie, przegrałam z konsolą, robiłam wymyślenie i wszystko dostałam w zamian zimne wiadro w twarz. Teraz jakaś kurwa jeździ z nim, dla mnie nawet nie miał słowa. To jest ta pandemia covidowa. Ficzu bez twarzy, zwariował, samotność, chcę się tylko poskładać. Nie mam na psychologa, zostało mi pisanie, wywalanie na papier. Kurwa, jeździ, a dla mnie nawet nie miał słowa. To jest właśnie ta pandemia covidowa. Kurwa, jeździ z nim, a dla mnie nawet nie miał słowa. To jest właśnie ta pandemia covidowa. Kurwa, jeździ z nim, nawet nie miał słowa. To jest właśnie ta pandemia covidowa.
Kurwa jeździ z nim, a dla mnie słowa. To jest właśnie ta pandemia covidowa. Kurwa jeździ z nim, a dla ciebie nawet nie miał słowa. To jest właśnie ta pandemia covidowa. Kurwa jeździ z nim, a dla ciebie nawet nie miał słowa. To jest właśnie ta pandemia covidowa.